Ach, ależ dzisiaj piękny zimowy dzień. Idealny, ażeby nagrać uwagi szkolne. Także co? Część 26 już chyba. Autentycznie ostatnio robiłem research i ten odcinek z uwag szkolnych będzie odcinkiem 26, bo 25 już zostało nagranych. I nie dość, że to jest 26, to dalej wam się podoba. Ja nie wiem, mam wrażenie, że jakbyście mieli oglądać Modę na sukces, to równie dobrze byście się w niej odnaleźli. Ale dobra, nieważne. Odcinek 26. Lecimy. <laughs> Co? Uczeń zastanawia się nad męską wersją alternatywki. Alternator czy alternatywek? Jo, jestem alternatorem! Jak chodzę, to ładuję akumulator. Uczniowie podczas testu komunikują się za pomocą języka migowego. <laughs> Też mieliśmy język migowy kiedyś na lekcjach. Kolega zaczepia: ej, ej, ps, ps, pomożesz mi? Weź, dawaj, ja potrzebuję odpowiedzi do zadania 17. A wtedy zaczęło się odpalać język migowy. <laughs> Tak było.
Nie zmyślam.
Uczeń spytał się nauczyciela, czy możemy przejść na ty. <laughs> Hej, ale kurde, co jak nauczyciel by się zgodził? To by było zastanawiające. Podoba mi się to. Ja naprawdę chciałbym być świadkiem momentu, w którym on to zrobił, bo mina nauczyciela naprawdę musiała być bezcenna. Kiedy na lekcji zapytałam, dlaczego ja słyszę głosy, uczennica odpowiedziała, bo ma pani schizofrenię. <laughs> Co? Jezu, jaka bezpośredniość! Jacy ci uczniowie na dzisiejszym odcinku wszyscy są bezpośredni, co jest grane? Na początku było, czy możemy przejść na ty, a teraz coś takiego! Ale żeście się odpalili na końcówkę roku. Jezus Maria, no jestem z was dumny, normalnie jestem z was dumny. Uczennica obkleja paznokcie plastyliną i twierdzi, że jest Lil Masti. Zauważyłem tutaj pewien błąd. Powinna sobie obklejać paznokcie plastikowymi butelkami, bo wiecie, plastik. <laughs> A, i swoją drogą muszę wam bardzo serdecznie podziękować. Bo nie wiem, czy pamiętacie, jak ostatnio pokazywałem moje statystyki kanału, gdzie pokazywałem, jak to ponad 30% osób, które oglądają te filmy, nie zostawiają subskrypcji na kanale. To słuchajcie, jak to poskutkowało. W ciągu 6 dni wbiliście 26 tysięcy subskrypcji. Wow! Naprawdę, jak ja to zobaczyłem, to po prostu...
No to było niesamowite dla mnie. I chciałbym wam jeszcze raz z tego tytułu podziękować, bo właśnie zrobiliście mi najwspanialszy świąteczny prezent, jaki po prostu mógłbym sobie wyobrazić. I z tego tytułu chciałbym też wam bardzo podziękować, okazać moją wdzięczność i nagrać dla was jeszcze jeden odcinek z odpowiedzi na sprawdzianach. Odcinek 9 miał być już definitywnie ostatnim, ale w związku z tym, co zrobiliście, po prostu nagram wam 10 i zrobię to koniecznie. Przy czym teraz też moja prośba, jeżeli macie jakieś śmieszne odpowiedzi, to wysyłajcie je koniecznie na e-mail. Dzięki temu będę miał większe pole do manewru, będę miał w czym przebierać i dzięki temu też będzie szansa, że ten odcinek będzie znacznie, znacznie ciekawszy. Także jeżeli masz jakieś super odpowiedzi na sprawdzianach, to koniecznie wysyłaj je na e-mail. I też przy okazji tego, co właśnie zrobiliście,
Do czego wy doprowadziliście?
przy okazji tego, że pokazaliście mi, jaką tak naprawdę macie moc, to chciałbym rzucić wam też pewne wyzwanie. Mianowicie rok temu w grudniu udało się pobić rekord i wbić ponad 100 tysięcy subów w ciągu jednego miesiąca. Wtedy w grudniu wbiliśmy dokładnie 103 441 subskrypcji. Jeżeli w tym roku uda się wam pobić ten rekord, a jesteście już ponad w 1/4 trasy, to odpowiedzi na sprawdzianach i uwagi szkolne staną się stałymi seriami na kanale. I to nie tak, że odpowiedzi na sprawdzianach wychodzą raz na miesiąc, a uwagi szkolne <laughs> też wychodzą raz na miesiąc, tylko naprawdę będą to stałe serie, które będę starał się wrzucać co tydzień. Albo kto wie, może wam jeszcze dorzucę do tego memeszki. Ale stanie się to dopiero w momencie, kiedy pobijemy ten rekord 103 tysięcy subów. Zostawię wam w przypiętym komentarzu link bezpośrednio do stronki, na której będziecie mogli śledzić postęp. Jeżeli liczba subskrypcji do końca tego roku przekroczy 664 tysiące, to z automatu wypełnicie wasz challenge, a ja wtedy będę miał obowiązek wywiązać się z obietnicy. To jak? Dacie radę? 664 tysiące do końca roku. Uff, mam nadzieję, że lecimy. Ale wiecie co? Ostatnio skupiam się praktycznie tylko na Instagramie uwag szkolnych, ale chciałbym też poczytać troszkę uwag bezpośrednio od was. Dlatego też w tym odcinku przejrzymy troszkę uwag z maila. Haha, lecimy. Uwagi szkolne. Najlepsza uwaga <laughs> mojego kolegi. Kultura osobista. Uczeń przesiaduje na długiej przerwie w toalecie. Wygląda zza ściany i gdy widzi nauczyciela, wydaje z siebie dziwne dźwięki. Twierdzi, że toaleta jest seksowna i wali kleksem. Co? Toaleta jest seksowna, pośmierdzi gównem. Super stary, ty to dopiero masz perspektywy w życiu. Po znalezieniu brudnego, pustego papierka po batonie, proponuję nauczycielowi włożenie tam palca. Boże, jaki ty jesteś obrzydliwy. Ale z takimi osobami z doświadczenia wiem, że zawsze jest najzabawniej. Jeżeli macie jakiegoś takiego kumpla w klasie, koniecznie oznaczcie go w komentarzu. Na YouTubie chyba nie da się tego robić, nie? To może po prostu wyślijcie mu ten film. Uwagi szkolne! Ważne. Pochwały i uwagi. Mateusz podczas lekcji pokazał...
Fiuta.
Publicznie swoje pośladki. A potem wszyscy są zdziwieni. Ej, czemu nie pokazujesz uwag od swoich widzów? Eee! No, zastanawiajcie się dalej. Zastanawiajcie się dalej. Uczeń podczas lekcji śmiał się i wygłupiał. Pomimo ostrzeżeń nauczyciela odpowiedział: czemu ty się... Lafiryndo. Czekaj, co to w ogóle znaczy lafirynda? Ja muszę się upewnić. Lafirynda, dziewczyna próżna, która uważa się za kogoś wyjątkowego. No, trochę o nauczycielach. W rzeczywistości jest głupią puszczalską szmatą. Dobra, wiecie co? To jednak nie o nauczycielach. Cofam to. Brak. W tym tygodniu zachowanie <laughs> szamana? Co? Czy to Podlasie? Nie było prawidłowe. W stosunku do Karola używał słowa szczypawka traktorek. Ocie panie, najgorsze wulgaryzmy na świecie. Z własnej inicjatywy obiecał poprawę. Uwaga kolejna, szacunek dla innych osób. Damian przezywał: dlaczego tutaj zasłoniłeś swoje imię, a tutaj nie zasłoniłeś swojego imienia? Co jest z tobą nie tak? Co jest z tobą nie tak, stary? O, Kacper, pokazuj uwagi od nas, są dobre, jesteśmy bystrzy i w ogóle znamy się na robocie i wiemy, co pokazywać, a ty nie wiesz, pokazuj od nas, pokazuj od nas! No, tyle, że to później ja się muszę za was wstydzić, nie? Dzięki wam serdeczne. Karolina w toalecie słucha Bedoesa. Słucha go tam, gdzie jego miejsce. Nie, dobra, przepraszam, nie mówiłem tego. Sam mam go w ulubionych, zrobiłem to tylko dla żartu. Przepraszam. Ola przyniosła cukier i jadła go na lekcji łyżeczką, twierdząc, że musi uzupełnić cukier, bo nie może się skupić. Jo, z takiej kilogramowej paczki cukru po prostu jeść go łyżeczką. Ale to jest jeszcze nic, bo miałem kumpla, który przyniósł do szkoły taki duży kilogramowy słoik majonezu. I to z niego jadł łyżeczką. To jest dopiero obrzydliwe. Choć temat lekcji wymagał pokłonów, uczeń wolał korzystać z telefonu. W dodatku odważył się na zniewagę, prosząc nauczyciela o rymowaną uwagę. I taką też dostał. Dobra, propsy dla nauczyciela, propsy dla ucznia. Razem wybrnęli z tego świetnie. Nikola przyniosła do szkoły swojego laptopa i gra na lekcji w GTA, wyświetlając to na tablicy multimedialnej. No i faktycznie, nawet zarzucili zdjęcie, jak gra w GTA 5. Ale uwaga moim zdaniem jest kompletnie nie na miejscu, no bo raczej nie łamie regulaminu szkoły. W końcu miałem w technikum takiego nauczyciela, który w pewnym momencie przyniósł swojego kompa na lekcję i na przerwach grał w Titanfalla. Bo czemu nie? Przyniósł swojego kompa do szkoły i po prostu grał, nie? Pff, why not? Kuba chodzi po szkole i <laughs> mówi dzieciom, że święty Mikołaj nie istnieje. Ej, zdaje mi się, że to było idealnie rok temu też na uwagach szkolnych. Mogę się mylić, ale tak mi się zdaje. Tak czy siak pamiętajcie, że to już jest 26 odcinek, więc jeżeli nie widzieliście pozostałych, to tutaj zostawiam wam całą playlistę. Jeżeli jesteście tu nowi, to koniecznie obejrzyjcie wszystkie po kolei, bo gwarantuję wam, nie warto. Julia na lekcji WF-u udawała, że rodzi, aby wymigać się od ćwiczenia. Jakbym chodził do szkoły To też bym spróbował, nie? Też bym spróbował rodzić się, żeby wymigać się od ćwiczenia. Zresztą dawajcie chłopaki, zróbmy ogólnopolską akcję, żeby jednego i tego samego dnia wszyscy chłopacy rodzili na WF-ie. Tak jak była kiedyś akcja Sylwester z Andrzejem Dudą. Zróbmy coś takiego, wszyscy chłopacy w Polsce rodzą tego samego dnia czy coś. To by było świetne, to by naprawdę było świetne. Uwagi szkolne. Uczeń w niebezpieczny sposób zachowuje się podczas przerwy. Bawi się tak zwanymi klockami Lego? A dlaczego dla nauczyciela klocki Lego są tak niezwykłe, żeby od razu je wrzucać w cudzysłów? Ja rozumiem, gdyby uczeń bawił się klockami marki Lele, wtedy to by miało jak najbardziej sens. No bo idealnym chińskim odpowiednikiem klocków Lego są klocki <laughs> Lele. I możecie dzięki temu na przykład kupić sobie golema z Lego, który kosztuje $5, czyli jakieś 20 zł. Przy czym z kodem zniżkowym Kacper jakieś 4 zł. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to link tutaj. Zapraszam serdecznie. Ale żeby być tak zdziwionym, że uczeń bawił się klockami Lego, no to naprawdę trzeba być bardzo specyficznym nauczycielem. Ale dobra, bo mi się już kawa praktycznie skończyła, więc idę spać, bo już nie mogę nagrywać odcinka. Pamiętajcie koniecznie o challenge'u 664 tysięcy subskrypcji do końca roku. Link do śledzenia zostawiam wam w opisie i przypiętym komentarzu. Jeżeli macie jakieś fajne odpowiedzi na sprawdzianach, to koniecznie wysyłajcie mi je na e-mail. A tymczasem żegnam się z wami. Ja nazywam się Kacper Rietz i życzę wam oczywiście wesołych, udanych, niezwykłych, magicznych świąt i trzymajcie się ciepło. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie, ale trzymajcie się ciepło. Cześć!